Dzień dobry, Tomasz Regulski, Dom Maklerski TMS Brokers. We wtorek w notowaniach euro-dolara dokonały się diametralne zmiany. Kurs tej pary walutowej odnotował dynamiczny spadek, zszedł on do poziomu 1,3145, najniższego od niemal roku. Po przebiciu do ostatnich minimów usytuowanych w pobliżu poziomu 1,32, kurs euro-dolara zyskuje potencjał do zejścia w okolice poziomu 1,30. Impuls do spadku euro-dolara dała decyzja agencji S&P o obniżce ratingów Grecji i Portugalii. Rating Grecji został obniżony nawet do poziomu pozainwestycyjnego, do tak zwanego poziomu śmieciowego. Decyzję tę agencja S&P argumentowała obawami o to, iż wspomniane kraje nie zdołają w najbliższych latach ograniczyć swojego długu publicznego. Zamieszanie wokół mniej rozwiniętych państw strefy euro może w najbliższym czasie w dalszym ciągu tworzyć negatywną presję w notowaniach euro względem dolara. Wydarzenia te spychają nieco na drugi plan inne istotne wydarzenia makroekonomiczne. Między innymi dzisiaj poznamy decyzję Federalnego Komitetu Otwartego Rynku w sprawie stóp procentowych w USA. Koszt pieniądza to prawdopodobnie pozostanie tam bez zmian, jednak ani ta decyzja, ani komentarz do niej nie powinny przynieść trwałych zmian w notowaniach euro-dolara. Na rynku złotego na skutek znacznego wzrostu awersji do ryzyka na światowych rynkach wywołanych wspomnianą decyzją agencji S&P obserwujemy osłabienie polskiej waluty. Kurs pary euro-złoty wzrósł w okolice poziomu 3,94 i znalazł się najwyżej od początku marca. W najbliższym czasie awersja do ryzyka na światowych rynkach może utrzymywać się na wysokim poziomie, co może powodować dalsze osłabienie polskiej waluty. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanych inwestycji.